Stay a while and listen and I'll tell you a story about human and demons, about magic and technology, about Dungeons and Dragons, and of course about wódka. Ej, panowie, gdzie jest moja wódka? O, gdzie jest wódka? Część jedenasta. Przejmowanie władzy w Otchłani. Agernanos powrócił do Otchłani z nowymi umiejętnościami oraz z postanowieniem przejęcia władzy, wyjścia z dziury ewolucyjnej i dorównania ludziom inteligencją oraz wybudowania wielkiego miasta, w którym będą żyć. O swoich planach chciał powiedzieć wszystkim plemionom na głównej wyspie. Plemiona sprzeciwiły się reformom, ponieważ nie chciały służyć słabemu demonowi. Dwójpółmetrowy, pół metra wyższy od każdego, na pewno słaby. Aby udowodnić im, że jest potężny, wyzwał każdego wodza plemion z warunkiem, że kto przegra, będzie służył wygranemu. Agernanos nie miał problemu z pokonaniem dwudziestu trzech wodzów przeciwnych plemion. Walki trwały tylko pięć dni, choć dla Agernanosa walka bez przerwy była bardzo męcząca. W końcu udało mu się odzyskać siły i wybrać się do żywego lasu, aby przekonać Wibertusa, aby poddał się władzy Agernanosa pokojowo i żeby nie atakował demonów bez powodu. Zanim demony ruszyły do lasu, musiały przygotować się do ataku na rośliny, które rzucą się bez ostrzeżenia na każdego. Najpierw Agernanos wziął się za tworzenie zbroi dla każdego demona. Przy tej pracy pomógł mu Zirmel, który interesował się tym rzemiosłem i chciał nauczyć się tego, co umie Agernanos. Następnie wzięli się za broń, po czym wyruszyli do żywego lasu. Choć demony przygotowywały się do natarcia, to rośliny nie ruszyły się i ani razu nie zaatakowały demonów. Agernanos jako jedyny podszedł do króla drzew i zapytał, dlaczego rośliny nas nie atakowały? Na co Wibertus odpowiedział: twój umysł jest mniejszy niż mój, lecz twa odwaga, upór i przygotowania pokazały, że mózg twój jest potężniejszy niż którykolwiek w tej otchłani. Agernanos zawarł pokój z roślinami i ustalił yy, przyczyny, które spowodują atak na któregoś z demonów. Wibertus przyjął te warunki oraz zaproponował pomoc przy budowie nowej, lepszej otchłani. Agernanos, wielki król dwuipółmetrowy. Zirmel to kowal, który stanie się kowalem królewskim, czyli pierwszym, który znał się na rzemiośle. Nie mówimy o kuwryczykach, bo to inny świat.
Tak naprawdę Argernanos był pierwszym najlepszym kowalem w Otchłani. Zirmel od niego się nauczył, Agernanos zajął się rządzeniem i strzelaniem sucharami, a Zirmel wziął się za rzemiosło pełną gębą, dlatego stał się królewskim kowalem. Warunki, które nawiązali z roślinami, są takie, że nie atakują demony, chyba że demony wyrwą kwiatka bez zgody. No to wtedy zaatakują, tak? No oczywiście bez wojny, tylko po prostu tego jednego ukażą. No a warunki na rozbudowanie lepszej otchłani i lepszego królestwa, no to na zasadzie takiej właśnie, że jak drzewo upadnie i będzie potrzebne drewno, no to przyjdą demony po to drewno. Nie będą ścinały drzewa, chyba że las pozwoli, a tak to las będzie tylko oddawał to, co już mu niepotrzebne, czyli zwalone drzewa. No, do następnego odcinka.